Teraz rozkupuję lądowanie, bo jeśli ma być upadek, to chciałbym, żeby był chociaż miękki. Lądowanie jest długie, mam nadzieję, że nie przelecę, bo to by było w sumie najgorszy scenariusz. To by było na tyle z lądowania. Jak ja już ubieram ochraniacze, no to znaczy, że kurde coś się będzie działo. I zrobię flipka takiego, żeby wczuć po prostu. O kurde! O nie! Dzień drugi. Męczenia front flipa. Jeszcze go dzisiaj nie męczyłem, ale chcę go pomęczyć. Wczoraj walnęła mi kierownica tutaj w kostkę. I jeszcze później mi rower spadł z tyłu uda. Bardzo mnie bolało, jeszcze nie miałem siły, żeby to kręcić. Backflip wyszedł tak jak chciałem. Trzeba się zacząć brać za tego front flipa. Dobra widzowie, ogólnie pokażę wam, jak się prezentuje lądowanie już po przedłużeniu. A wygląda ono już w ten sposób, po powiększeniu już ponad metra, bo lądowanie wcześniej zaczynało się o tutaj. No i tutaj gdzieś była puła, no a teraz jest tutaj, więc dosyć się powiększyło. Myślę, że nawet sam flipek będzie tutaj dosyć ciekawy. Aktualnie jestem sam na spocie, więc trochę kurczę się boję. Ale myślę, że jakoś tak wolno zakręcę, wolniej niż poprzednio. A już dosyć wczutem mam tu flipy, więc...
Nie, nie! Ja nie! Nie no, tak. Klamka mi się wykrzywiła. Skrzywione wszystko. O dziwo luzów ten rower nie ma. Od tego rzucania i tak dalej, ale jest cały uwalony i co chwilę mi się tutaj coś krzywi. Nie wiem, jak tak ma wyglądać droga po front flipa, to no to super po prostu. Super, lepiej sobie tego wymarzyć nie mogłem. Dosłownie z każdą próbą jest tak samo, nie? Ale przy ostatniej to było coś takiego, że masz tak i masz zaciśnięty tym palcem, a tym się wbijasz. I wykrzywiło klamkę. Przerąbane, tak mnie to boli. O! O. Nie! No nie! O kurde. O nie! O nie!